Zoom Natury to park rekreacji położony nad Zalewem Janowskim z przepiękną piaszczystą plażą oraz strzeżonym kąpieliskiem z wypożyczalnią sprzętów wodnych. To także park linowy z 5 trasami o różnym stopniu trudności. Zwiedzający mogą skorzystać z laboratoriów wiedzy, dzieci mogą przejść na park kreatywny. Zoom Natury to także pasaże spacerowe, ścieżki rowerowe, kino z salą 3D.
Modernizacja Zoomu Natury to był strzał w dziesiątkę. Infrastruktura obiektu pozwala nam na organizowanie wielu imprez sportowo-rowerowych. Dzięki modernizacji powstało wiele ścieżek rowerowych. Każda z nich jest wyłożona kostką. Można nimi jeździć wkoło zalewu, po całym parku w pięknej scenerii przyrody. Poza rowerowym aspektem uważam, że jest to świetne miejsce dla spędzenia czasu z całą rodziną. Oczywiście zarażam swoich najbliższych kolarską pasją. Przyjeżdżamy tutaj spędzać czas na rowerze, ale jest to także idealne miejsce do odpoczynku. Zoom Natury zapewnia mnóstwo atrakcji dla dzieci i dla dorosłych. Można tu miło spędzić czas i uważam, że jest to chluba Janowa Lubelskiego.
Mężczyźni na rowerach.
W ramach projektu Zoom Natury i Kultury przeprowadzonego w latach 2016-2018 w gminie Janów Lubelski wybrukowano teren wokół Zalewu Janowskiego i stworzono ścieżkę pieszo-rowerową. Zbudowano pomost rekreacyjny dla osób niepełnosprawnych, kładki dla pieszych i promenadę nad plażą. Wykonano oświetlenie, uzupełniono ławki, kosze na śmieci, urządzenia sanitarne i zamontowano stojaki na rowery. Celem projektu był rozwój turystyki oraz zwiększenie dostępności i zachęcenie do korzystania z lokalnego dziedzictwa natury.
To jest dom mojej rodziny i mój. Od początku, kiedy tutaj mieszkamy, paliliśmy drzewem i węglem. Nigdy nie zastanawiałem się, że jest to szkodliwe dla środowiska, ponieważ nie było możliwości innego rozwiązania. Jak robiło się zimno, zamawiałem drzewo z całą rodziną, porządkowaliśmy to, wkładając do kotłowni, żeby było na całą zimę. Odkąd pamiętam, zajmowało to dużo czasu i było dosyć pracochłonne. Któregoś dnia dowiedziałem się, że nasza gmina dostała dofinansowanie z Unii Europejskiej. Pojawiła się możliwość założenia kolektorów słonecznych i kotłów na biomasę. Skorzystałem z tego. Od kiedy zamontowano panele fotowoltaiczne i piec na biomasę, żyje mi się dużo łatwiej i taniej. Dbam o zdrowie swoje i swojej rodziny. Dodatkowo dokładam cegiełkę do ochrony środowiska. No i oczywiście oszczędzam pieniądze.
Gmina Kraśnik to przykład poprawy jakości środowiska naturalnego dzięki działaniom redukującym emisję dwutlenku węgla. W domach w ramach projektu unijnego zamontowano ponad 100 kolektorów słonecznych i ponad 40 kotłów na biomasę. Projekt ma na celu ochronę środowiska naturalnego oraz zwiększenie wykorzystania energii ze źródeł odnawialnych. Dzięki funduszom europejskim przeprowadzono projekty zachęcające do korzystania z lokalnego dziedzictwa natury w gminie Janów Lubelski, a w gminie Kraśnik do ochrony środowiska poprzez zwiększenie wykorzystania energii ze źródeł odnawialnych. Fundusze europejskie pomagają dbać o środowisko.